To jest czas, żeby zrobić parę tier list. A więc zróbmy sobie, moi drodzy, tier listkę postaci do patcha 2.6. Więc tak, oceniamy tak. Czterogwiazdkowe postaci są S6, muszą być S6. Do tego czterogwiazdkowe postacie nie muszą mieć broni jakiejś specjalnej postaci, znaczy wiecie, jakby postaci pięciogwiazdkowej, tylko mogą mieć zwykły standard, mogą być. Do tego pięciogwiazdkowe postacie są S0 i biorę pod uwagę mój feeling, jaki czuję co do postaci, połączenie wszystkiego, czyli tak, performance na endgame'ach, jak bardzo free to play ta postać może być, jak sobie radzi w tych teamach free to play, jak sobie radzi w normalnych teamach, więc całokształt zbieram do kupy i wychodzi moja tier lista. Także, moi drodzy, jest to tier lista totalnie subiektywna, połączenie wszystkich rzeczy naraz i wrzucenie jej do zrobienie takiego miszmaszu, takiego kupska wielkiego. Dobra, te postacie są, widzę, że pięciogwiazdkowe są od najstarszych do najnowszych, co nie? No to lecimy w takim razie, tylko jeszcze bym sobie zrobił jeden tier wyżej. Verina, wciąż niepodważalny SSS tier. Może i buffuje mniej niż Shorekeeper. Może i buffuje mniej, ale nie zmienia to faktu, że ma szereg innych zastosowań, typu ładowanie skoordynowanymi obrażeniami na przykład, dużo szybsze ładowanie, to 100 razy szybsze ładowanie niż Shorka. One się dopełniają, co nie? Shorka jest lepsza overall, ale wciąż Verina ma trochę tam takich mniejszych rzeczy, które są mocne. Myślisz, żebym zaczął od czwórek? Co myślicie o tym, żeby zacząć od czwórek? No to zaczynam od czwórek. No ale Verina zostaje SSS, no niech będzie to najlepsza postać. Danjin. Danjin to wciąż S tier, tylko no mówię, to jest zależy od tego, jak jesteście dobrzy tą postacią, nie? Jak jesteście słabi i macie skill issue, ale nie, że nie możecie dodge'ować, jakby mówię, dodge to jest taki podstawowa umiejętność, tu bardziej chodzi o idealne wyczucie wrzucenia forte w moment, kiedy cię nie zone-shotuje boss, na przykład nie wytrąci z równowagi, o to chodzi. To SS, oczywiście SS będzie, a jak jesteś słabym, to będzie A albo B nawet, nie? Także tak mi się wydaje S. Kolejna czterogwiazdkowa postać to Aalto. No to jest postać typu Chixia? Taka sama Chixia w sumie. Te obie postacie podobne obrażenia mają. Chixia wydaje mi się, że może mieć trochę większe obrażenia, także jakbym Chixie wrzucił do tieru A, bo ona, widzicie, no robi Bok Towera, tak? No Bok Towera mi zrobiła, także no kurde, no nie mogę jej dać niżej niż do tieru A. Ale tier B mi się wydaje, że jest taki adekwatny dla Aalto, bo Aalto też potrafi zrobić solo Bok Towera, tylko musisz mieć bonus na aero. No i robi mi się wydaje trochę bardziej tight, troszkę musisz więcej z tego skilla włożyć, co nie jest mniej bije po prostu niż Chixia. Taoqi. Taoqi postać zupełnie useless, tak jak mówiłem, postać, która ma zastosowanie, ale zastosowanie teoretyczne. To jest tak zwane zastosowanie Schrödingera. Jest i go nie ma jednocześnie. Nie ma drugiej takiej postaci jak ona, nie ma tak useless postaci jak ona, naprawdę. Skalowanie z defem, brak broni, które pasują, jakby mało obrażenia, długie ładowanie, nie ma tak słabej postaci w tej grze. Yuan Wu jest tyćkę lepsza, lepszy, Boże, lepsza, co ja w ogóle gadam. Ze względu na to, że on może załadować ci Jinhsi. Nie załaduje jej super, załaduje przeciętnie. Musisz co chwilę E rzucać, bo to E ma Czas trwania 5 sekund. Ale poza tym nie ma żadnego zastosowania. Ta postać była stworzona po to, żeby niszczyć szybciej tarczy. Ja nie wiem, oni myśleli, że niszczenie tarczy będzie w mecie czy coś? Może, nie wiem, ale no tak to wymyślili. No i zrobili postać, która jest zrobiona pod niszczenie tarczy. No jak wiecie, to nie ma sensu. Więc Mortefi. Mortefi jest to postać, która ląduje do tieru S albo SS. Nie wiem, kurczę, gdzie go tak overall wrzucić, bo tak, brońka jest standardowa, jest jego bisem, zdecydowanym bisem. Jego buffowanie jest naprawdę niezastąpione dla niektórych postaci. Wydaje mi się, że po wyjściu Augusty on może być SS tierem. Na ten moment S tier jest, wydaje mi się, że odpowiedni, bo tak, no tak naprawdę prawdziwe zastosowanie jest dla Gianna, co nie? Nie ma tak naprawdę drugiej takiej postaci, która ma takie zastosowanie jak on. No to w teorii masz jeszcze Phoebe, masz jeszcze Zania, ale ich się nie gra z Mortefim, bo to się nie opłaca. Dobrze, dalej. Bazie to jest wciąż solidny A tier. Wydaje mi się, że jak teraz wyjdzie nowy tower, to będzie zastosowywana, ale na ten moment to jest solidny support. Po prostu. Sanhua to jest SS tier. Nie wiem, czy SSS jej dać. Sanhua jest to najlepsza czterogwiazdkowa postać w grze. Nie ma lepszej. Nie ma i nie będzie. Nie ma szans, że Kuro wyda lepszą czterogwiazdkową postać. Jak gdyby wydali czterogwiazdkową postać, która jest lepsza niż Sanhua, to oni by sobie strzelili w ten. Zesraliby się. Najlepsza postać czterogwiazdkowa w grze, definitywnie, ale nie wydaje mi się, żeby była zastosowaniem aż tak ważna jak Verina czy Shorka, czy inne postacie, które będą w SSS tierze. Yang Yang ładuje Carlottę. Jest to bardzo dobra postać do Carlotty, ale tak naprawdę w innych teamkach ona sobie jakoś super nie radzi, bo jest mało postaci, które się aż tak bardzo potrzebują ładowania Liberation, co nie? Tak bardzo Energy jak Carlotta. Ja bym dał do B tieru, bo ona ma bardzo dobre zastosowanie w postaci bycia najlepszym sub DPS-em dla naszej Carlotty, jeśli nie macie Jeji, ale w innym przypadku, no niestety się nie spisze. No ja, wiecie, ja wcześniej dawałem jej wyższe tiery, dlatego że ja myślałem, że da się ją na przykład wziąć jako zastępstwo zamiast Sanhui i też zadziała, no ale nie. Niestety w 99% przypadków, jeśli damy ją zamiast jakiejś lepszej postaci, to ona będzie po prostu ciążyła. No i Yuhu tier D, może C, bo no chyba C tier, no, bo bije trochę mniej niż taki Alto, ale jest bardziej useful niż Yuan W, no bo jednak, no czekajcie, no. <laughs> Żeby nie było, poprę to. Trzy gwiazdki, widzisz? Yuhu. C tier można by jej dać, dobra? Właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, Bifi, jak zadałeś. Nie rozumiesz sensu istnienia. Ja też nie rozumiem. Kuro chciało zrobić coś, ale nie wiedziało co. No i zrobiło Yuhu. Mamy Enkorkę. Enkorka to chyba bez problemu S tier, prawda? Enkora jest lepsza niż jakiś żul, ale jest gorsza wciąż niż postacie metowe typu jakaś Kamelia czy coś. Od którego tieru według ciebie warto budować? Od tieru S. Tier A budujesz, jak już sobie zrobisz całą, od tieru S do góry, zrobisz sobie wszystko, to tier A możesz się zbudować dla zabawy. Tak, jest grywalna, da się nią zrobić sporo obrażenia, jakby ona jeszcze jako tako ogarnia, nie? Także Encore mi się wydaje bezproblemowo S tier.
Z Sanhuą, jakąś Szorką czy Werinką można bez problemu grać. Dobrze, dalej, Żulek, to jest A tier. Tutaj jak coś, to kolejność się nie liczy, co nie? Ja to ustawiam totalnie losowo. Solo coś tam zrobi, ale pod Quickswap może zagrać, można nim też zagrać, ale no Encore jest od niego lepsza, co nie? Jest od niego lepsza. Także wydaje mi się, że to jest adekwatne miejsce dla niego, bo niestety obrażeń nie zadaje aż tak dużych. I wydaje mi się, że podobne obrażenia do Chixi zadaje. Jiangxin to jest poziom teamu D chyba. Nie ma w ogóle, nawet może dałbym ją do tieru E? Yuan W zastosowanie ma, a Jiangxin nie ma żadnego. Nawet jednego zastosowania, jej się nie da nigdzie dać. W teorii by ktoś powiedział, że a może dać do teamu Xiangli Yao, bo Xiangli Yao używa Liberation. Nie, nie da się do teamu Xiangli Yao, bo to zajmie za dużo czasu. Obrażenia Liberation są wymiernie nieadekwatne do tego, co ona buffuje. Lingyang, poziom Yuhu, czy poziom Alto? Tak się zastanawiam, czy to jest poziom Alto, czy poziom Yuhu obrażeniowy. <laughs> Aha, bokiem w premium teamie, no dobra, to będzie niżej jednak. <laughs> Ile czasu zostaje? Nie, nie ledwo, sorry, 45 sekund zostaje. Nie ma własnego tieru? No nie, no, ocenię obiektywnie, ocenię obiektywnie. No jeśli mam w ten sposób patrzeć, to mi się wydaje, że będzie to ten tier chyba. No to Cixia robi bok, ten sam bok, tylko że innego bossa, robi minutę 10, ale w teamie z Mortefim i z Baiji robi w tym samym czasie. No to jest gorszy niż Cixia, tak? Więc jest gorszy niż Cixia, ale nie jest gorszy niż Yuhu. Jiyan. Na Toa też środek da się zrobić, jak nie ma rezistów na aero, to da się środek zrobić. Boczki to w ogóle bez problemu siadają. Tak myślę S albo SS. Ale czy on jest poziomem Kameli? No nie jest poziomem Kameli, ale z drugiej strony Encore to też nie jest jego poziom. Ale no nie jest tak mocny jak Kamelia, a ja wiem, że Kamelia trafi do SS tieru już, <laughs> co mogę powiedzieć. Encore akurat ma taki sam GPS jak Jiyan. No S niestety, niech będzie S, bo overall, patrząc pod to, jaki jest też free to play w ogóle, w sensie, że Mortefi to jego B support, znaczy sub DPS, przepraszam, a Mortefi jest do zdobycia, no każdy go może mieć. Także no, powiedzmy, że tutaj. O, Yinlin, Yinlin, oj, oj, oj. Czemu ja nie lubię Yinlin? Ale to nie chodzi o to, że jej nie lubię, ja ją lubię jako postać, przecież ja nawet po nią wishowałem, jak ona wyszła. Ona po prostu straciła swój pazur. <laughs> To jest niemożliwe, że jest gorsza z Żula. Dobra, B tier. Patrząc, bazując na innych postaciach, bazując na całokształcie sytuacji, są dwie postacie, które biją Elektro i skalują się z Liberation. Jest to Żul, który jest solo bardzo słaby. Jest to Xiangli Yao, którego się nie opłaca grać solo. W sensie nie, jakby hyper carry się nie opłaca grać. Jedyne, co takiego super robi Yinlin, to jest to, że ładuje nam Jinshi. Jeśli byłoby to tylko to, a to bym SS ją ładował. Tylko teraz tak, ja tutaj jeszcze biorę pod uwagę Wiłę. No ale nie dam jej DPS tak samo jak Jiyan czy Encore. No. Zestarzała się troszkę, ale nie na tyle, żeby nie robić nic. Środek towera, jak są resy zwiększone na Spektro i robić to z Veriną i z Yuan W, no to ta postać bez problemu zasługuje na SS tier. Changli. Changli mi się wydaje, że podobny tier. Chociaż, no właśnie, i teraz tak, bo teraz mamy teamy z lupą, nie? Może faktycznie dać tier wyżej. Jeszcze jeden tier wyżej może byśmy dali. Widzicie, a wy mówiliście, że ja za dużo tierów zrobiłem. I teraz tu rzucimy tu, Changli. Changli jest tierem, no w teamie, premium teamie z Lupą i Brantem jest to jeden z najlepszych teamów w grze, nie oszukujmy się. Pod względem DPS-a, pod względem uniwersalności, pod względem wszystkiego. Bez problemu daję do SSS tieru, drugiego najlepszego tieru, jaki jest. No wciąż są teamy minimalnie lepsze, według mnie są teamy bardziej wygodne do gry. Dobrze, Xiangli Yao pod Quickswap to jest oczywiście SS tier, wciąż świetna postać. Jedyny, właśnie, dlaczego teraz Changli jest wyżej niż Xiangli Yao? Ostatnio jak robiliśmy, to byli na równi. No właśnie dlatego, że się pojawił team z Lupą, który jest mega mocny. Xiangli Yao takiego teamu niestety nie ma, więc mi się wydaje, że to jest adekwatne, żeby zostawić go w tierze tym, którym kiedyś był, a dać wyżej tier Changli, która zyskała trochę, nie? Tak czy siak. Jeji. Jeji mi się wydaje, że to jest taki SS tier, bo bardzo fajny support, buffuje sporo postaci, bardzo dużo bije, też solo nawet dużo bije, także taki SS tier mi się wydaje. Pierwszy taki potężny, naprawdę mocny support. Według mnie lepszy od Mortefiego, lepszy niż Mortefi jest, bardziej buffuje, no jednak pięciogwiazdkowa jest, co nie? Także tutaj bym ją umieścił. Shorka. Shorka jest oczywiście najlepszą postacią w grze i pamiętajcie, że za 2 dni będzie rerun Shorki, więc jeśli ktoś jeszcze Shorki nie ma, to musi ją zdobyć. Musi. To jest jedyna postać w grze, o której bym powiedział, że jeśli ma rerun, to bierzecie ją. Poważnie, jest to jedyna postać w grze, która jest must have'em na koncie. Tak jak z reguły mówię, że pulujcie sobie po co chcecie, bierzcie sobie jakąkolwiek chcecie postać, no bo jednak najważniejszy jest fun, najważniejszy jest fun z gry, to Shorka jest postacią, <laughs> której nie, tu już nie ma fanu z gry, wy ją musicie mieć. Kamelia, chyba SS też, na równi z tymi postaciami. To jest wciąż mocna postać, która daje radę ze wszystkim, co nie? Co trzeba. Jest to postać, która jest dużym ułatwieniem, bardzo dużym, tym bardziej, że jej bisem jest Sanhua, która jest, kurwa, na darmo. Także no wydaje mi się, że tutaj nie ma nic więcej do dodania a propos Kameli. Teraz mam dylemat, bo Carlotta według mnie, subiektywnie jest najlepszym main DPS-em w grze. Jakby teraz wiem, że ludzie sobie powiedzą, a że Lupa ma lepszy DPS, jakby Zani lepszy, Phrolova lepszy, Augusta będzie lepszy, co ty w ogóle, przecież Carlotta jest gównem. No i teraz pozwólcie, że postaram się w jakiś sposób argument typu a, bo Phrolova bije więcej, Zani bije więcej, Brand bije więcej. I kartę ty jeszcze, kartę, jeszcze kartę jest po drodze, kartę, nie powiedziałem nic o kartę. Zacznijmy sobie od początku, czytaj od Zani. Żeby Zani biła więcej niż Carlotta, musisz mieć Phoebe. Jak nie masz Phoebe, to nieważne jaką opcję na Carlotcie masz, będzie biła więcej niż Zani. Do tego różnica Zani między Bisem a jej drugą bronią najlepszą, czy tam standardem, przepraszam, jest 30%. Więc bez Bisa też idzie w dół, też idzie w więc Zani według mnie już w tym momencie jest przynajmniej na równi co Carlotta. Kartę Tia. Jak nie masz Ciakony, to masz Jak nie masz Ciakony i nie masz jej Bisa, to po pierwsze masz z budowaniem jej, bo musisz mieć zupełnie inne ekosy. Jak dropniesz Bisa, to w ogóle musisz ekosy przebudowywać. Po drugie, jak nie masz Ciakony, to masz już w ogóle przesrane, bo ona się nie ładuje i musisz zagrać ładowanie Liberation, bez Liberation, później znowu Liberation, wskakujesz, uderzasz Liberation, tu, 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 tu. Rotacja się wydłuża dwa razy, nie? Carlottą bez Bisa, bez Jeji, Yang Yang, nawet szybciej się ładujesz. Dalej lecimy, lecimy dalej. Poczekajcie. Lupa, Lupa, Brand, Changli. Nie masz Branta, no to już chuj. Nie masz Changli? No to też w sumie chuj. No Musisz mieć cały team, przynajmniej dwie z tych postaci, ale jak masz dwie z tych postaci, to trzecia musi być wciąż Fusion, bo jeśli nie masz tej trzeciej postaci Fusion, a z reguły jest to jakieś gówno typu Encore, typu jak... Znaczy Encore to jeszcze nie, Encore to jeszcze pół biedy, ale jak masz jakiegoś Mortefiego czy Chixie, to masz przesrane, no bo to nic nie bije wtedy. Znaczy bije, damage się zmniejsza bardzo dużo. Musisz mieć trzy postacie, a najlepiej lupę z dedykiem, więc to jest ogromna inwestycja. Nie masz czegokolwiek? Twój problem. Damage tak o. Carlotta? Bardzo proszę, Verina Yang Yang bije. Jeszcze Brand z Bisem. O, dziękuję. Dobry argument. Frollowa. Jak nie masz broni, no to 40% w dół. No to ale to jeszcze pomińmy. Okej, dobrze, niech będzie. Ale nie masz Cantarelli? No to to już się zaczyna robić problem. I teraz jeszcze tak, właśnie, a propos tego, dlaczego Carlotta według mnie jest taka mocna, a na przykład Amelia nie. Kamelia też. Bierzesz sobie broń ze standardu, bierzesz sobie Sanhua, free to play, jest zajebiście. No nie do końca, bo Kamelia działa tak, że ty jesteś w powietrzu i gameplay jej jest nie skomplikowany, ale ty musisz wiedzieć, kiedy użyć E, a kiedy go nie używać. No bo jak użyjesz E, załóżmy kręcenie się, a będzie boss, który odskakuje, no to nie zadajesz w ogóle obrażeń. E użyjesz, wytrąci się z równowagi, reset, nie, już nie zrobisz. Carlotta, używasz EE, masz zastunowanego bossa na 2 sekundy, na czas forte masz stop czasu, do tego podczas Erki bijesz AOE damage z daleka, więc ty kurde, możesz sobie zrobić wszystko w tym czasie, możesz sobie uciec z daleka i zaczyna pistoletem z daleka, będąc naładowany przez Yang Yang plus Verinę postaci, które masz za darmo. Bronią ze standarda, która jest 15% gorsza niż Bis. Do tego oczywiście RK, ta ostatnia, która masz największe obrażenia masz na niej, wybucha tak, że masz też stop czasu i masz zagwarantowane obrażenia. Dla mnie Carlotta jest postacią, która na ten moment jest najlepsza w grze z main DPS-ów. O Frollowej mówiłem jako main DPS-ie, ale jeśli chodzi o sub DPS-owe wartości Frollowej, oczywiście ona też, widziałem nawet obliczenia jeśli z Augustą, no to jakby Frollowa ma też duże value. Nie twierdzę, że ma mniejsze value. Mówię, że tak jak powiedziałem na początku, ja też nie twierdziłem, że mówiąc to nie twierdzę, że Carlotta jest dużo lepsza niż wszystkie te postacie, które wymieniłem. Ja mówiłem, że jest przynajmniej tak samo dobra. Chyba nie będzie już tak taniego w teamie broni jak ona. Nie będzie, nie ma szans. Teraz już wszystko będzie miało 40%. Nie wiem, czy ten komfort grania rozróżnia je aż o dwa tiery. Uwierz mi, że tak, Wiktorek. Uwierz mi, że tak. Roccia. Roccia mi się wydaje, że value takie jak Mortefi. Teraz tak, jakby kiedyś dałbym ją do A-tieru, ale a może i dałbym ją wyżej, nie wiem, ale no teraz jest ten teamek z Frolową, to powiedzmy, że pomimo tego, że Roccia, no to jest problem z tym, że jest <laughs> Havoc Rover. Dalej jest problem z tą postacią. Oni nie mogą jej w żaden sposób tak zbalansować, żeby ona była na tyle dobra, żeby faktycznie jakby miała value takie wyższe niż cokolwiek innego. No, dla Kameli jest Sanhua, dla Frollowej jest Havoc Rover. I co ty musisz z nią zrobić? Gdzie ty chcesz ją wsadzić? No właśnie nie jest must have'em, ale jest postacią, która jest spoko, co nie? No jest dedykowaną postacią, więc powiedzmy, że swoje miejsce w tym świecie ma, ale nie jest to postać, która Zasługuje na SS tier, bo nie jest to aż tak bardzo duży must have jak jakieś inne main DPS. Dobra, Phoebe to jest SS tier. No DPS na poziomie całkiem, na całkiem wysokim poziomie. Postać, która ma 40 tysięcy zastępczych broni pięciogwiazdkowych, które działają praktycznie tak samo dobrze jak jej bis. Wydaje mi się, że to jest odpowiednie miejsce. Do tego jeszcze dobry sub DPS dla Zani, no jakby must have opener, jakby enabler dla Zani, bez Zani, bez Phoebe Zani istnieje. Znaczy no istnieje, no ale tak zaraz coś powie. Ej, ja gram z rowerem, z Spectroverem i działa. To graj. Ja gram Lumi na środku towera. Też działa. Pozdro. Brand też SS tier mi się wydaje. Albo może nawet SS. Nie, SS, SS, ze względu na broń. Gdyby miał jakieś opcje pięciogwiazdkowe, nawet czterogwiazdkowe, którekolwiek by działało jakkolwiek lepiej, to dałbym go tutaj. No to niestety musi wylądować do tier SS. Budowanie go jest ciężkie, jakby ciężka jest jego broń i w ogóle. Także wydaje mi się, że całkiem tutaj może być. Cantarella to jest ten sam poziom, mi się wydaje, może nawet poziom wyższej. O tak, no jest to postać, która enabluje totalnie Phrolową, ale jako gra, ale tak, ma też zastosowanie do Jinhsi, ma też zastosowanie jako main DPS, która bije dużo. Opcje free to play, może nie tyle co free to play, ale opcje są różne do grania nią. Wydaje mi się, że Meduza jest postać, która naprawdę, naprawdę jest giga mocna. I to tak potężnie teraz. Tak zyskała, jeszcze jest healer. O właśnie. Brand tak samo. No nie powiedziałbym, no bo tam jednak są duże problemy z Brandem. Gameplay jest też problemem troszkę, bo mówię, biorę wszystko do kupy, wszystko, nie? Wszystko zbieram do kupy. Sama Phrolova plus Cantarella już jest giga mocna. Brand plus Lupa nie. Brand plus Lupa w Changli, tak. Brand plus Changli też nie. Brand plus Changli plus Lupa tak. <laughs> Trzeba troszkę więcej pokminić. Do tego jeszcze jego broń jest giga must have'em. Cantarella ma dużo więcej opcji. Jest no, wygodniejsza do gry też. Mi się wydaje, że jednak Cantarella lepsza niż Brand. Zani. Zani SS, ale no Zani akurat, Zani ma przepotężny DPS. Gdyby nie problemy Zani typu Phoebe, że bez Phoebe to jest strasznie ciężko, to dałbym ją do tieru z Carlottą, ale ze względu na jej potężne obrażenia, ale bardzo duże, bardzo duże przywiązanie w sumie do broni, może teraz już nie aż tak bardzo, bo są opcje typu Roccia, które też działają, pewnie będzie w przyszłości więcej, no to na każdej postaci można tak powiedzieć, no ale dobra, na ten moment, no kurczę, no głupio mi ją zdawać ją trochę wyżej, no bo jednak nie jest aż tak bardzo flexible, nie jest tak, nie można jej, wiecie, nie można jej tak zagrać jakoś, w teorii Quickswapa można ją zagrać, no ale to tylko teoretycznie. Ciaccona. Ciaccona mi się wydaje, że tutaj, no taki, no bez niej karta nie istnieje, to nie? Tak samo jak Zani w sumie nie istnieje bez Phoebe, więc idealnie będzie pasowało. Do SSS jej nie da, znaczy do SSS jej nie dam, bo ona nie jest aż tak, znaczy jest uniwersalna, to też można Phoebe z nią zagrać, ale już takiej Zani na przykład nie zagrasz jej, nie? Ciaccona trudno oceniać, bo ona ma tylko jedną rolę, nakładać Aero. No ale z drugiej strony ma też drugą rolę, nakładać Spektrum dla takiej Phoebe i to działa. To działa, bo Willem i Phoebe czyści bardzo fajnie. Generalnie to masz rację. No nakładać ma Aero Erosion dla Kartę T, która jest właściwie SS tierem i SSS znaczy. I tutaj jestem dużo bardziej pewny. Jak jeszcze Zani mógłbym tutaj umieścić, tak kartę na pewno nie umieści wyżej. Nie ma szans. Karty ze względu na swój gameplay nie umieścił mi jej wyżej. Kartę Tia bez swojego bisa traci przynajmniej 25%, nawet jeśli mamy jakąkolwiek inną opcję pięciogwiazdkową. Pięciogwiazdkową. Taka Zani sobie poradziłaby na przykład z bronią od Rocci bodajże. Także problemem jest, mega problematyczna jest karta, jeśli chodzi o broń na przykład. No i Ciaccona oczywiście też jest, bez Ciaccony też jest tragedia. Trzeba grać z wyłączeniem tego, z wyłączeniem erki. To jest giga niewygodne, strasznie niewygodne. Także karty tutaj, nie ma szans, że ją dam wyżej. Nie ma takich szans. Lupa no też SS tier, no nie mogę jej dać do SSS. No. Może i ten teamy mają najwyższe obrażenia w grze, no ale kurczę, no brak kogokolwiek w tym teamie z trzech postaci pięciogwiazdkowych sprawia, że ta postać jest useless, no. Nie da się jej grać, jak nie ma się jednej z tych trzech postaci. Chyba nie ma takiego teamu w grze, który aż tak, tak źle działa. Nawet Phrolova działa tak, że jeśli masz Phrolova, masz Kantę, to możesz dać tego Havoc Rovera i jest okej. Załóżmy masz Lupę i Branta, czyli najlepsze połączenie, co nie? Bo Changli i Lupa to średnie połączenie. Lupa i Brant najlepsze. No musisz mieć Lupę, Branta i Changli, żeby zagrać, żeby ten team działał. Bo jak nie masz jednej z tych trzech postaci, a raczej jednej z tych dwóch postaci, jak masz Lupę, no bo teraz chciałem Lupę, można zagrać Encore, no można, ale to nie działa już tak dobrze, to już dużo DPS-a tracisz. Plus każdym bisie. No nie, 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 nie. Akurat jeśli chodzi o Changli, to bisa nie trzeba, ale masz rację z Lupą i z Brantem. No bo Changli z tej trójki mi się wydaje, że jest najlepsza, bo da się jeszcze zagrać w innych teamach, co nie? Branta w main DPS, no musisz mieć tego bisa, nie? Bo bez bisa main DPS, no to widzieliście, jak sobie radzi. Lupa jest tylko do tego teamu, więc Lupy nie dam wyżej. No a Changli jednak da się zagrać pod jakiegoś Quickswapa z Carlottą, czy Quickswapa z Xiangliao, nie? Da się jakoś tak wymyśleć coś fajnego. A propos tych postaci, no i Phrolova to jest jedna z tych postaci, która ląduje w SSS tierze. Znaczy w Giga S, przepraszam, w Giga S tierze. Ta postać jest tak debilodporna, jak masz Bisa, znaczy jak nie masz Bisa, to też działa. Wystarczy ci Cantarella, to już jest ta różnica, co nie? Cantarella bez Bisa, Phrolova bez Bisa i to już Masz jeszcze Havoc Rovera i to niesamowicie. No naprawdę, no Phrolova jest naprawdę różnica, spora różnica między taką kartę a Zani. Tym bardziej, że mówię, Zani i kartę są w SSS tierze, nie? A Phrolova jest według mnie tańsza i bije podobne obrażenia w sumie. Do tego jeszcze R-kę używasz, to ona jest off-field, więc nie zadaje jej obrażeń, tylko zadają się obrażenia tej postaci, którą masz teraz aktualnie on-field, a ona zadaje obrażenia tle. I to sporo obrażeń, to nie jest tak jak tam Jeji czy tam jakaś inna Cantarella, że se bije skoordynowane, które biją mało, tylko bije sporo tego obrażeń, bardzo dużo. No i gdzie myślę, że będzie Augusta? Augusta myślę, że to będzie najlepszy w ogóle main DPS w grze. Mam takie dziwne przeczucie. I ona jest jakieś 15% gorsza niż Mortefi, więc różnica pomiędzy tak Yang Yang a Jeji właśnie i u Carlotty. Wydaje mi się, że będzie tak. No ta z bronią będzie duża różnica, nie? No ale z drugiej strony Augusta ma broń, jeśli chodzi o broń Augusty, jest to jak najbardziej wytłumaczalne, bo broń Gianna jest 13% gorsza niż broń Augusty. Więc gdyby oni zrobili brońkę, nie wiem, Augusty, nie wiem, 15% lepszą niż broń standardową, no to broń Gianna byłaby kurwa 15% lepsza niż brońka Augusty. To byłoby I ona mi się wydaje, że będzie gdzieś tutaj, tak na poziomie takich typowych sub DPS-ów, tylko że no taki brand w sumie będzie biła dużo, jak będzie solo, tylko będzie fajnie buffowała Augustę, no i to mi się wydaje tyle. Przejdźmy do Lumi. Dobra, Lumi.
Dół też zrobiłem jak coś, nie? Dół też zrobiłem, tylko że po prostu wolałem ten team zapisać, żeby było trochę różnorodności. Tu chyba mogłem wrzucić, nie? S-tier dla Lumi mi się wydaje, że jest subiektywny. O, subiektywnie się z tym zgadzam. Spectre Rover będzie tu, Havoc Rover będzie tu. Tak, poziom Kameli mi się wydaje, że tak. I Aero Rover nie, też pewnie na poziomie Spectre Rovera, prawda? Tak się prezentuje ostateczna, subiektywna tier lista Lika, która została zrobiona na podstawie wielu, wielu rzeczy. Wiele zmiennych było wprowadzonych. Wydaje mi się, że tak byśmy na tym skończyli. Trzymajcie się, dobrej nocki i powodzonka, papatki. Dzięki bardzo za streamkę.